Witam Was wszystkich serdecznie. Nazywam się Wiola Budzowska. Jestem kierownikiem produkcji oraz technologiem działu aluminium w firmie ProfiLine. Dzisiaj zabiorę Was w krótką podróż po świecie stolarki aluminiowej. Zapraszam serdecznie. Zobaczmy w takim razie, jak to wygląda w praktyce. Chodźmy na halę produkcyjną. Sprzęt, przy którym stoimy, jest to przelotowe centrum SBZ 628XL firmy Elumatec. Dzięki pełni automatycznej maszynie, która tutaj się znajduje, jesteśmy w stanie wykonać każdą skomplikowaną obróbkę profila w każdej możliwej płaszczyźnie i w bardzo krótkim czasie, dzięki czemu nasza produkcja i jej czas bardzo skraca się. Dzięki obrotowemu wrzecionu, na którym znajduje się kilka frezów, możemy zagwarantować najwyższą jakość naszych usług. Następnie, po wstępnej obróbce w pierwszej komorze, przechodzimy do komory następnej, w której profil jest cięty na zadany wymiar i dzięki taśmie transportującej jest przekazywany do operatora. Pracujemy na systemach firmy Aluprof, który jest jednym z wiodących producentów profili aluminiowych w Polsce. Konstrukcje aluminiowe możemy podzielić na trzy główne piony: systemy okienno-drzwiowe, systemy przesuwne i systemy fasadowe. Aluminium to przyszłość. Coraz więcej projektów budowlanych zakłada coraz większe przeszklenia, dające nam maksimum światła w naszych domach i obiektach użyteczności publicznej. Dzięki niezwykłej wytrzymałości profili aluminiowych jesteśmy w stanie nam to zagwarantować.
Nasza produkcja to nie tylko sprzęt, ale przede wszystkim ludzie, którzy pracują z nami wiele lat i mają ogromne doświadczenie w branży. Kiedy maszyna kończy pracę, a operator przekazuje pocięty materiał, rozpoczyna się składanie wyrobów gotowych. Łączenie profili odbywa się poprzez zagniatanie bądź kołkowanie. Spójrzcie, na czym to polega. Po zakończeniu składania elementów gotowe konstrukcje przekazane są do działu szklenia. Korzystaj z naszej oferty. Zapewniamy fachowe doradztwo techniczne oraz najwyższą jakość wyrobów wyprodukowanych na zautomatyzowanej hali produkcyjnej. Patrz szerzej, dostrzegaj więcej.